Słuchajcie, jest wielka afera z Morawieckim, że ta kurwa pisowska, ta kurwa putinowska znowu jeździ kurwa po Europie i znowu kurwa promuje rządy prorosyjskie. Tak jak Orbana promowała, jest jego największym przyjacielem proputinowskim, tak teraz kurwa w Rumunii faceta, który ma zostać przyszłym prezydentem czy tam premierem, chuj go wie, yy, promuje tego skurwysyna. Yy, I Tusk mówi: ludzie, no co wy robicie, kurwa, jak Rumunia będzie prorosyjska, to ona będzie bronił flanki wschodniej w NATO. No wtedy, no tak samo jak Węgry, to Rumunia będą musiały z NATO wyjść i będą musiały z Unii Europejskiej wyjść. No ta kurwa jeździ i jątrzy, i dzieli tę Europę. Tusk zrobił taką świetną robotę, zjednoczył całą Europę, zjednoczył całą... Który taki premier zrobił, żeby całą Europę zjednoczyć? Nawet Turcję, wszystkich zjednoczył. I wspólna armia, wspólna silna granica dla Polski. Naprawdę każdy walczy o swoje interesy, a on przekonał Hiszpanię, Włochy, Portu, które mają w dupie tą flankę. On to wszystko przekonał. A PiS nie to, że kurwa głosuje przeciwko Polsce, przeciwko interesowi polskiemu, przeciwko armii europejskiej, za którą sam Kaczyński, Lech Kaczyński mówili, że tak, takie wojsko ma powstać w dziesiątym roku. To ta kurwa Morawiecki jeszcze jeździ i promuje prorosyjskich kandydatów, a jak Tusk mu macha paluszkiem, to się kurwa jeszcze rzuca. No przecież jakiś A B W powinno, kurwa powinien rozstrzelać tego Morawieckiego. Co to jest kurwa, no? Mamy tyle kurwa spaci, mamy, mamy prawie pięćdziesiąt procent zdrajców w Polsce, którzy głosują na PiS i Konfederację, no. No, z wyborców, bo jakby idą wszyscy, to to jest może dwadzieścia procent, prawda? No ale to jest tyle mamy zdrajców w Polsce, którzy głosują za PiS-em i Konfederacją, którzy chcą rozbicia Unii Europejskiej, Europy, bezbronności Polski i liczą na to, że prorosyjski Trump, który teraz robi reset z Rosją, to popierają reset z Rosją. No ludzie, kurwa, jak za tą kurwą można głosować, no? Pamiętajcie, widzicie pisowca, naprawdę, no róbcie to trzeba, bo to jest ostatni moment, no. Jak będzie wojna, to oni będą pierwsi Rosjan tutaj wpuszczać, no. Pozdrawiam.